W związku z przerwą wakacyjną w placówkach oświatowych trwają prace remontowe. Największe nakłady i prace realizowane będą w przedszkolu miejskim nr 3. Remont tej placówki potrwa niespełna rok, przez co dzieci będą musiały zostać przeniesione do innych placówek wychowawczych i oświatowych na terenie miasta.
Czas wakacji to okres prac porządkowych i remontowych w placówkach oświatowych. Takowe trwają na terenie miasta. Taka największa inwestycja, która nam, powiedziałbym, się tutaj w mieście kroi, to jest oczywiście rewitalizacja przedszkola miejskiego numer 3 i związana z tymi pracami konieczność przenoszenia przedszkola miejskiego numer 3 do innych pomieszczeń. Sierpień to jest właśnie ten miesiąc, kiedy trwają prace przygotowujące miasto do przetargu. Chcemy, aby w sierpniu wyłoniony został wykonawca prac, które będą trwały przez prawie rok na obiekcie przedszkola miejskiego numer 3. Tak, żeby wszedł on już na plac budowy we wrześniu. Ale konieczne jest wobec tego, powiedziałbym, konieczne przeniesienie przedszkola miejskiego numer 3 i po to, żeby dzieci i rodzice mogły korzystać z usług tej placówki, postanowiliśmy po pierwsze wyremontować przybudówkę przy szkole podstawowej numer 4, czyli dawne takie warsztaty, gdzie prowadzone były zajęcia nauki plastyki i tam zamierzamy umieścić dzieci w 4- i 5-letnie. Również część dzieci z przedszkola miejskiego numer 3 znajdzie swoje miejsce w szkole podstawowej numer 3. Mówimy tu głównie o sześciolatkach, czyli o tych dzieciach, które właściwie można powiedzieć już edukację zaczynają w ramach tak zwanej klasy zerowej. Największy problem ciągle mamy z dziećmi trzyletnimi i z dziećmi żłobkowymi, bo przy przedszkolu miejskim numer 3 również jest zlokalizowany żłobek. Pierwotnie chcieliśmy, żeby zajęcia żłobkowe odbywały się w budynku stołówek szkolnych, niemniej jednak brak zgody Straży Pożarnej spowodował, że szukamy alternatywy i najprawdopodobniej będą to pomieszczenia, które znajdują się i są zlokalizowane w gimnazjum numer 3, czyli bardzo blisko obecnego żłobka. Potrzeba tam oczywiście niezbędnych remontów, malowań, żeby przygotować pomieszczenia dla dzieci żłobkowych. Liczymy na to, że z tego żłobka miesięcznie będzie korzystać, dzień w dzień, przepraszam, będzie korzystało około 20 dzieci.
To są to takie najważniejsze prace, którym obecnie teraz czas poświęcamy. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że niezbędny jest jeszcze jeden remont na obiekcie jednej z lubańskich placówek. Mowa tutaj o hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 1. Mamy już wstępny kosztorys prac, nie tak powiedziałbym przerażający w sumach jak pierwszy. I chcemy, aby jeszcze w miesiącu sierpniu, a najpóźniej w miesiącu wrześniu te prace na tym obiekcie się zakończyły, tak aby można było z niego w pełni korzystać, przede wszystkim uwzględniając bezpieczeństwo dzieci, które do szkoły numer 1 uczęszczają.